Witajcie, Ustka Zachodnia plaża, kanał Cztery Strony Złomu, Filip, Robert. Robimy wyzwanie, ile w ciągu dwóch godzin znajdziemy śmieci i ile innych rzeczy.
I kap, i tych monet.
Zobaczymy właśnie, co znajdziemy.
O, jest.
I co mamy? Oczywiście pierwszy śmieć. Mamy ładny sygnał. Jest coś.
Zaraz. Tak to, to to.
Aluminium i jakiś plastik. Kolejny sygnał, szukamy. Też coś blisko.
Tu. Tu.
Łu- nie, łuska? Myślałem, że łuska.
Mhm. No sprawdź.
Jakiś mosiądz. No nic, będziemy później ustalać, co to jest. Mamy. Dołek będzie zaraz. Gdzieś tu. Może w końcu coś innego niż kapsel.
O.
Tak, coś innego, bo aluminium. Mamy sygnał.
Tutaj.
Dobra. Kurde, jakiś... Znowu jakiś mosiądz. To już mam trzeci kawałek mosiądzu na tej plaży. No dobra, popatrzymy później. Piękny sygnał, linia prosta pięćdziesiątka.
Gdzieś tutaj było.
A
Tu. Nie.
tutaj. Na kapsel to nie wygląda, ale prędzej zawleczka aluminium. A nie, monetka.
Złotóweczka.
I to jakaś nowiutka pewnie z dzisiaj, bo jeszcze świeżusieńka. No i dobra, mamy pierwszą złotóweczkę. Mamy jakiś drobny kolorek. No szukamy. Nie, nie, nie. Tu gdzieś.
O, tu. O, mam.
O.
Łuska.
Czyli znowu mosiądz.
Wystrzelona. Ślepaczek. Chyba sześć milimetrów czy pięć milimetrów. Popatrzymy później.
Pięciomilimetrowy.
Szukamy. Tu gdzieś.
Coś tu.
Sito bardzo przydatna rzecz. Tu jest coś, widzę. Znowu łuska.
Kolejna.
Też wystrzelona. Mosiądz mnie nie opuszcza. Dzięki Neptunie. Mamy sygnałek.
Gdzieś.
Gdzieś.
O, ja mam tutaj. Ej.
No, szukamy. Jakaś drobnica, ale bez sita to nam ciężko idzie. Tutaj. Piękne złotko, srebrko. dziesięć groszy.
Kurde.
Mamy sygnał, sygnał kolejny. Powiem wam, że tych sygnałów mam ogrom,
O, złotówka.
ale teraz jest złotóweczka stara.
Bardzo.
No i dobra, bo bardzo dużo sygnałów mam, które nagrywam, ale nie będę wam puszczał, ale pokażę wam, ile kapsli. Bo to już druga godzina naszego spacerowania mija, ale pogoda jest tak zarąbista. No i fajnie, piąteczka. Stara piąteczka. No i mamy dwie monety jednozłotowe, pięciozłotówka, dziesięć groszy, dwie łuski, jakiś element mosiężny, haczyk też jakiś mosiężny, ewentualnie miedziany. I proszę bardzo, cała reklamóweczka śmieci leci do śmietnika. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.